No, hej Kuba.
A dzień dobry pani, witam, Kuba, tak.
No hej. Cześć.
No, Anetka, bardzo.
Anetka. Ej, co to ma być?
No przecież się witam tylko.
Co to ma być? Czemu jej pozwalasz, żeby ci tak robiła? Co tam, Kubuś, dzisiaj robimy?
Pani Aneto, naprawdę nie trzeba tutaj tak masować.
Nie?
Nie, nie, ja bym chciał.
Nie chcesz masażu?
Nie, bo ja wolę, jak moja dziewczyna masuje moją głowę.
Tak?
Tak, <laughs> tak, nie, naprawdę nie trzeba.
Okej.
Myślałem, że coś tylko z grzywki tutaj u góry, z przodu trochę ewentualnie.
Tu z przodu, tak?
<laughs> Tak, z przodu, ale to nie trzeba tak blisko, to jakby można ten.
Dobra. Okej.
Tylko obciąć.
A jakiś masaż taki, nie?
Nie, <laughs> zdecydowanie nie. Nawet bez mycia, żeby nie było masażu głowy, bo tak, bo moja dziewczyna potem będzie niezadowolona, a ja nie chcę takich rzeczy.
A to... Tak? Nie. No dobrze. Dobrze, Kuba. O, proszę bardzo.
Ale, o, bardzo miło, ale naprawdę nie trzeba.
No skosztuj.
Nie, bo.
Skosztuj moje truskawki z mojego ogródka.
<laughs> Ale nie, pani Aneto, ja.
A to jest z mojego ogródka.
Tak? No to mogę.
Co? Co? Bierzesz truskawę od niej? Powiedz mi, co bierzesz, to jedz teraz z korzonkiem. Chamie.
Całkiem dobra.
Smakuje ci, Kuba?
Pani Aneto, bardzo dobra, ale już więcej proszę nie dawać, tak.
Tak? Możesz mi dać ten Nakarm mnie, Kuba.
Nie, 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 nie będę. I byliśmy na wakacjach właśnie tam z moją dziewczyną.
Tak, a wiesz co, poczekaj, Kuba, bo muszę tutaj przyciąć ci grzywkę, dobrze?
Tak? A, no tak, pewnie. Nie, <laughs> pani Aneto, nie, ale czy naprawdę musi pani na mnie siadać?
Ale Kuba, ale... No ale Kuba, a czy nie muszę?
Nie, wydaje mi się, że jednak pani nie musi.
Nie? No ale siedzę.
No, to ja bym bardzo.
No i czemu ona siedzi już?
No ale.
Czemu ona siedzi już?
No przecież. Nie, o,
Kuba, a ty pakujesz coś?
nie! <laughs> Nie, nie.
Ćwiczysz?
No trochę tak, ale dziękuję, że pani <laughs> zauważyła.
Tak? To tu klatka też się troszkę powiększyła.
No nawet był. Tak?
No.
Właśnie pompki ostatnio zacząłem robić.
Co ją to interesuje, że robisz, Kuba, pompki? Co ją to interesuje? Powinno cię interesować, że ci dotyka bicepsa i ci maca ten.
No rację masz, rację, tak, przepraszam.
Klatkę.
Pani Aneto!
No i co?
Nie, nie wolno. Proszę nie dotykać mojego, bo proszę nie dotykać mojego bicepsa, tam nie ma co dotykać.
A czemu nie wolno?
Nie? Nie, gdzie ta ręka pani idzie?
Ale to ja tylko chciałam tutaj oczesać włos.
Nie, ale, no to włosy może pani otrzepać, ale proszę.
Dobra, Kuba, będziesz łysy.
<laughs> No właśnie dlatego trzeba być miłym dla fryzjerki.